Największe polskie inwestycje za granicą. Witajcie! Ciągle mówi się o zagranicznych inwestycjach, jakie powstają w Polsce. Jednak czy zastanawialiście się kiedyś, czy za granicą powstają też polskie inwestycje i jak wielki mają rozmach? Pewnie nie, ponieważ włączyliście ten odcinek. Z roku na rok polscy przedsiębiorcy lokują poza granicami naszego kraju coraz to większe sumy pieniędzy. Skumulowana wartość polskich inwestycji bezpośrednich za granicą na koniec dwa tysiące osiemnastego roku wyniosła dziewięćdziesiąt dwa i pół miliarda złotych, czyli dziś jest to nawet sto dwadzieścia miliardów złotych, a w przeliczeniu na dolary trzydzieści jeden miliardów. To tyle samo, co cała gospodarka Estonii lub województwa pomorskiego. Co ciekawe, Polacy inwestują pieniądze głównie w Unii Europejskiej, bowiem aż dziewięćdziesiąt procent naszych fabryk, jak i zagranicznych oddziałów znajduje się właśnie na starym kontynencie. Aczkolwiek nie jest to jedyny kierunek, gdzie próbujemy otwierać wielkie fabryki. Na horyzoncie jest także Afryka, Azja czy Ameryka. I jeśli myślicie, że nasze inwestycje mają małe znaczenie, to powiem wam więcej. Wschodnie Niemcy nawet walczą o polskie inwestycje, jakkolwiek komicznie to nie brzmi. A czemu, to dowiecie się w toku tego materiału. Także dzisiaj zabiorę was na podróż po największych polskich inwestycjach na całym świecie, żebyście mogli je dokładnie poznać. Zapraszam na raport z rodzimego biznesu za granicą. Słuchajcie, jeśli nie macie jeszcze mojej planszówki, to zdecydowanie powinniście się w nią zaopatrzyć, ponieważ z waszych opinii wynika, że jest to jedna z najlepszych gier geopolitycznych opartych na strategicznym myśleniu. Wasz egzemplarz zdobędziecie na stronie globalista kropka p l. Co najważniejsze, grę robimy sami, więc spokojna głowa, nie jest to żaden chiński dropshipping. Pamiętajcie o koszulce za topowy komentarz i żeby wejść na naszego całkowicie odświeżonego Discorda. Przejdźmy teraz do odcinka. Skoro już wcześniej mówiliśmy o Niemcach, to zacznijmy właśnie tam. Wschodnie tereny Niemiec, ze względu na to, że jeszcze do niedawna, podobnie jak Polska, znajdowały się w sowieckiej strefie wpływów za żelazną kurtyną, znacząco odbiegają pod względem poziomu rozwoju od zachodniej części kraju. Przeciętna roczna pensja w Meklemburgii-Pomorzu Przednim to około siedemnaście tysięcy euro, kiedy w zachodniej części Niemiec jest to nawet trzydzieści pięć tysięcy euro. W Polsce jest to natomiast jedenaście tysięcy euro, czyli niewiele mniej, a wiadomo, są miejsca biedniejsze i bogatsze. Burmistrz Pasewalku Sandra Nachtweih przyznaje, że polskie firmy są zainteresowane parkiem przemysłowym Berlin-Szczecin, chociaż póki co nie może podać ich nazw. O polskie inwestycje walczą również władze innych miast i powiatów ze wschodnich regionów Niemiec. Jak podkreśla ekonomista Ulrich Braun z Uniwersytetu w Hamburgu, ścisła współpraca Polski i wschodniej części Niemiec stanowi klucz do rozwoju tego regionu. Szczecin jest też najbliższym dużym miastem regionu i to właśnie dlatego tam Polacy mają tworzyć swoje oddziały na Niemcy. Prenzlau to z kolei niewielkie miasteczko oddalone około czterdzieści trzy kilometry od granicy. W Polsce mało kto o nim słyszał, ale w Niemczech nazywany jest przyczółkiem polskiego przemysłu. To tam funkcjonuje bowiem od lat Fabryka Boryszew Automotive Plastics to część Boryszew Spółki Akcyjnej, wielkiej firmy przemysłowej kontrolowanej przez Romana Karkosika, jednego z najbogatszych Polaków. W zakładzie pracuje ponad dwieście pięćdziesiąt osób, głównie Niemców, ale część stanowią także Polacy. Pracownicy jednak do tej pory narzekali na stawki, bowiem te opierały się o minimalną stawkę godzinową, jakie przewiduje niemieckie prawo, czyli dziewięć i pół euro. W przeliczeniu na złotówki jest to około czterdzieści dwa złote. Konflikt udało się zażegnać, a w regionie powstają kolejne polskie inwestycje. Jeśli natomiast chcecie posłuchać nieco więcej o tej współpracy, to zachęcam Was do obejrzenia mojego odcinka Dlaczego Niemcy potrzebują Polski. No dobrze, ale mimo że najwięcej naszych rodzimych zagranicznych inwestycji lokowanych jest w Europie, to największa z nich powstała daleko od granic starego kontynentu. Mowa konkretnie o Chile. K G H M Polska Miedź za cztery miliardy dolarów uruchomiło swoją pierwszą kopalnię w tym kraju. To największa zagraniczna inwestycja polskiej firmy w historii, a także kolejny przykład, jak rodzime spółki coraz śmielej prowadzą ekspansję na obcych rynkach. Warto podkreślić, że Chile jest oddalone od Polski o, uwaga, prawie trzynaście tysięcy kilometrów. Sam lot trwa nawet osiemnaście godzin. To jednak, jak sami widzicie, nie odstraszyło Polaków. Kopalnia odkrywkowa znajdująca się dokładnie na pustyni Atacama w prowincji Antofagasta na północy Chile jest jedną z największych kopalń na terenie całego kraju. Aczkolwiek panują tam trudne warunki naturalne. Brakuje wody, a kopalnia jest zlokalizowana na wysokości tysiąca siedmiuset metrów nad poziomem morza. I choć na początku przynosiła wielkie straty, dziś jest jedną z najlepszych polskich inwestycji ze względu na rosnące ceny miedzi. Czas teraz na kolejnego polskiego giganta, który rozpycha się na rynkach zagranicznych. Mowa tu o największej firmie w naszym kraju, czyli o Orlenie. Być może nie każdy z Was zdaje sobie z tego sprawę, ale w Czechach najpopularniejszą stacją w kraju jest benzina, czyli polski Orlen. Do naszej rodzimej sieci należy dwadzieścia pięć procent czeskiego rynku. W Niemczech jest to natomiast sześć przecinek sześć procent, a ekspansja zaczyna się także na Litwie, Słowacji czy teraz także na Ukrainie. Sam minister energetyki Ukrainy Herman Haluszenko zapewnia, że plany koncernu są poważne i zrobi wszystko, żeby polski gigant wszedł na tamtejszy rynek. Ukraiński portal Encore przekonuje, że Polacy są zainteresowani stacjami paliw Urknafty należącymi do Naftogazu oraz grupy Privat, co zapewniłoby wejście z przytupem na wschodni rynek. Jednak póki co informacje nie są jeszcze potwierdzone. Oprócz tego koncern przejął od rosyjskiego Jukosu litewską rafinerię w Możejkach za dwa i pół miliarda dolarów. Jednak Orlen swoje inwestycje prowadzi także w wielu innych państwach, a łączne sumy opiewają na miliardy złotych rocznie. Zanim przejdziemy do kolejnych firm, przyjrzyjmy się jeszcze ciekawej inwestycji państwowej, o której zapewne mało kto z Was wie. Polska od dwudziestu lat posiada na Pacyfiku działkę, której powierzchnia wynosi siedemdziesiąt pięć tysięcy metrów kwadratowych. Jest ona zlokalizowana w strefie Clarion-Clipperton, około trzy tysiące kilometrów Na zachód od Meksyku. Szacuje się, że złoża mogą być warte nawet sto trzydzieści miliardów dolarów. Surowce znajdują się na głębokości tysiąca czterystu do dwóch tysięcy ośmiuset metrów pod powierzchnią wody. Geolog Mariusz Orion Jędrysek w wywiadzie mówił, że piętnaście lat badań dna morskiego będzie kosztować aż siedemset milionów złotych. Na ten moment Polska wydała dwa miliony złotych na opłacenie koncesji oceanicznej, której wymaga Międzynarodowa Organizacja Dna Morskiego. Jeśli plan wypali, będzie to jedno z największych przedsięwzięć inwestycyjnych w historii naszego kraju, ale temat ten wymaga rozwinięcia w innym odcinku. W tym momencie pora skupić się jeszcze na największych, niezależnych inwestorach pochodzących z naszego kraju, którzy dysponują największym majątkiem poza granicami Polski. Na pierwszym miejscu znajduje się L P P, Marka Piechockiego. Wartość zagranicznych aktywów tego odzieżowego giganta sięga niemal siedmiu miliardów złotych. Na drugim miejscu jest Synthos Michała Sołowowa z czteroma miliardami złotych. Firma inwestuje w spółki w całej Europie, w tym na przykład w te niemieckie czy ukraińskie. Głośną sprawą jest zakup z tego roku. Michał Sołowow podpisał w końcu umowę z globalnym koncernem Trinseo w sprawie przejęcia zakładów produkujących kauczuki syntetyczne w Schkopau w Niemczech. Tym samym Synthos po przejęciu za czterysta dziewięćdziesiąt jeden miliardów dolarów niemieckich zakładów produkujących kauczuk stanie się jednym z największych na świecie graczy produkujących ten surowiec. Zostając jeszcze na podium, na trzecim miejscu znalazło się Asseco Adama Górala z trzema miliardami złotych. Asseco kupiło na przykład pięćdziesiąt jeden procent udziałów w hiszpańskiej spółce Tecsisa. Co ciekawe, firma ponad osiemdziesiąt procent swoich przychodów wypracowała za granicą, więc jest to kolejny przykład wielkich sukcesów w przypadku zagranicznych inwestycji Polaków. Jeśli natomiast chcielibyśmy poszukać także innych, nieco bardziej egzotycznych kierunków naszej ekspansji, to na szczęście tutaj też nie próżnujemy. Na afrykańskim rynku od kilku lat aktywna jest grupa Azoty. W dwa tysiące osiemnastym roku zakłady chemiczne Police kupiły za dwadzieścia dziewięć milionów dolarów pięćdziesiąt pięć procent akcji spółki African Investment Group, zyskując tym samym dostęp do senegalskich złóż fosforytów. Jednak nie jest to jedyne przedsięwzięcie, jakie realizują Polacy na Czarnym Lądzie. Spójrzcie sami na tą mapę. Widać wyraźnie, że nasi przedsiębiorcy pomimo większego ryzyka chętnie testują nowe lokalne rynki z uwagi na relatywnie dużą stopę zwrotu. Aczkolwiek wątek polskich inwestycji w Afryce to także temat niezmiernie szeroki, dlatego niewykluczone, że tutaj też za jakiś czas odważy się dla Was przygotować z tego osobny materiał. Polacy inwestują też w Ameryce, czego przykładem może być chociażby budowa fabryki firmy Press Glass o powierzchni dwudziestu sześciu tysięcy metrów kwadratowych w hrabstwie Henry w stanie Virginia. Zatrudnienie w niej ma znaleźć ponad dwieście osób. Press Glass to obecnie numer jeden wśród polskich producentów szkła zespolonego oraz jeden z czołowych europejskich podmiotów w tej branży. Budowa tego kompleksu pochłonęła czterdzieści cztery miliony dolarów, czyli prawie sto sześćdziesiąt milionów złotych. Nasze firmy transportujące oraz żywieniowe można znaleźć też w Brazylii, ale i w wielu innych państwach Ameryki Południowej. Dlatego jak sami widzicie, Nasi rodacy odnoszą niemałe sukcesy na obcych rynkach, ale żeby omówić ich wszystkie plany, jak i wielkie inwestycje, potrzebowałbym zrealizować jeszcze kilka odcinków. Także jeśli uda nam się pod tym materiałem wbić dwieście tysięcy wyświetleń i sporo łapek w górę, to spokojna głowa. Jeszcze wiele inwestycji przed nami. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za uwagę i polecam też moje inne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia niebawem. Cześć!